Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wiecie, dlaczego stoję na jednym bloku? Bo nowa seria One Block. Więc no, będziemy mieli serię malutką, taką niedużą z One Blocku. Powiem wam. I tak. Tu se będziemy kopać i to tak będziemy sobie farmę robić i wszystko, i wszystko. Tylko tak. Oa. Jak widzicie, już mamy coś innego. <laughs> A więc spoko akcja. Początki są trudne, bo mamy jeden blok, na którym stoimy na jednym bloku. Ale dobra. Rozwiniemy się jakoś. Nawet na początku nam dali jakieś itemki, więc... <gasps> Fuck. To było straszne, nie przyznam, ale no dobra. O! Hmm. Okej. Okay. Będziemy wszystko kopać. E, nie tym. Bo nam się teraz wszystko... O! Patrzcie. A, takie średnio przydatne rzeczy, ale dobra, niech będą. Ale niech będą już. Ech. Będziemy tutaj sobie, budu- sobie budować wyspę. Jak coś, to nie będzie długa mm, seria z tego, parę odcinków tam. Zobaczymy, jak to się przejmie w ogóle, bo nigdy nie grałem w One Blocka. Albo grałem, ale nie pamiętam. Nie wiem. O nie! Wystraszyłem się, biedna owieczka. O kurde. Już mamy diamenta. A gramy tu dopiero dwie minuty. Ale dobra. Myślę, że ta seria się... Nie, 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 nie.
No nie, na razie ich muszę wywalę, bo nie mam gdzie. O. Na razie mam taką wyspę, że ledwo co tutaj się my mieścimy, a co dopiero jakbyśmy mieli już zwierzęta tutaj mieć. Będzie większa wyspa, to będziemy i wszystko i hodować zwierzęta i wszystko robić. Dobra. O, kurczaczek. <laughs> Dobra, zginął na miejscu niestety. No ale, no przepraszam, ale muszę. Dwa diaksy! Damn. Co to jest? O, to jest ta gąbka. Sponge. Uuu, hu, hu. Czyli się grubo zapowiada. O. Płotki przydadzą się. A reszta to takie... Albo w sumie. Czekajcie, kwiaty nam się tak średnio przydadzą. Aha, dobra, i tak się nam zbierze, dobra. Chyba że możemy wywalić poza mapę. Możemy wywalić poza mapę. Tak, tak. What? Dobra. Ja wam powiem tak, przedłużamy wyspę naszą. Tutaj. O, proszę. Proszę bardzo. Coraz więcej będziemy mieli tą wyspę naszą. Krowa! <laughs> No niestety, krówko, musimy cię zabić. Na razie to zwierząt nie będę mieć. Niestety. What? Kolejna krowa. O, przepraszam. O nie! Kolejna krowa. A, jednak nie. Nie tym razem. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Kurczak, serio? Aha. <laughs> Mamy trochę dirta, mamy trochę dirta. W sumie już nie wygląda aż tak źle. Już teraz, kurde, kurczak. No sorry kurczak, ale no, trzeba cię zabić na razie, bo na razie nie chcemy zwierząt. I będziemy sobie tutaj jakby pracować. Wiem, że mamy dobry start, bo mamy dwa diamenty i znowu krowę trzeba no niestety zabić. No i kolejne zwierzę, które musimy zabić. Jeżeli wam się One Block spodoba, stawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Będę tego One Blocka wtedy kontynuował i będziemy działać. Będziemy tutaj, na, na razie mamy taką małą przestrzeń, sorry, kurak, ale no niestety trzeba cię tutaj wyrzucić. No i jakoś tam idzie nasze kopanie. Fajnie jakbyśmy skrzynkę mieli. Ale niestety... Kurde, nie tym. Ale niestety... O, złoto. Niestety nie mamy.
No niestety, krowo. Trzeba się tutaj na razie zabić, bo nie mamy miejsca na nic. Ła. O. Ej, piasek nam się przyda. Uuu, żelazo też nam się przyda. O, jabłuszko. Ej. Aha, bo już mam pełny ten. Super. O nie, słyszę pająka. Ale już po pająku. No i tak, yy, dobudujemy. Ile mamy, tyle dobudujemy. Dobra, wiecie co? Ja to muszę wywalić. Ja to muszę zlikwidować. To muszę zlikwidować. To. I to. Bo mi to tylko miejsce będzie zagradzało, dobra. Węgiel w ogóle się zbiera, zbiera się węgiel. Dobra. Łe. Kurde, znowu tego pająka słyszę. Nawet nie zdąży mnie zaatakować. <laughs> Więc to jest duży plus. Że kurde nie zdąży mnie zaatakować.
Okej. Wiecie co, ja tutaj postawię skrzynkę i włożę tam najważniejsze itemy, bo nie chcę ich stracić. Co nam się przyda, to trzeba wrzucić. Bo jak spadniemy, no to stracimy wszystko. Wtedy, tak? No to nie fajnie. By się zapowiadało, jakbyśmy stracili wszystko. O, i węgiel przyda się. Wszystko nam się dzisiaj przyda. O, proszę. Jaki piękny upominek, trzy diaksy. A tak na dobry start. Więc jest duży plus. Ajajaj. Kopiemy sobie i kopiemy i kopiemy. Dobra. Dobudówkę. Kurde, nie tak. Nie. Biedny. No i niestety spadł. Wam powiem, nie jest tak źle. Już mamy taki duży, dobudowany what? Nieźle. Ale mogło być lepiej. No nie. Ten kurczak mnie prześladuje, bo teraz to akurat nie potrzebuję te... No tak. To nie tylko kurczak. No nie. O, dobra. Chociaż będziemy się żywić tutaj jakoś.
Ła, ciemno się robi. No. <laughs> No. Super. Po prostu. O. O. O kurde. Coś takiego porządnego żeśmy dostali nawet. No i węgiel. Teraz to. Nam się dzisiaj wszystko przyda, naprawdę. No. Okej. Nie potrzebujemy. Boże, ta krowa chciała... Nie wiem, co chciała zrobić. Tę skórę ma na dużo. Więc jest dobrze. Czekajcie, bo coś mi tu nie gra. Trochę za głośno po prostu mam. Nie, znowu słyszę pająka. Fuck! Skrzynka mi się zniszczyła.
Nie wiem, jak to się stało. Że ta skrzynia się teraz właśnie popsuła. Ale to było dziwne. Okej. Okay. Dobudujemy sobie teraz. Mamy nawet już spory tutaj e, kwadrat. O kurde. <laughs> To nie ten blok. Aha, tutaj jest. Pomyliło mi się po prostu. Ale nieważne. No nie możesz tu zostać. Niestety nie tym razem. No. Oj, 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 oj. Dirt. Tu jest dirt. Dobra. Więc tak, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do zobaczenia. No i cześć!